What we do here is go back, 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 back.
Dzień dobry, jestem Helenka. E, mój, e, ja muszę zbudować ten dom, bo tata w tym tempie nigdy nie zbuduje. Prędzej będę miała męża i trójkę dzieci.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Cześć. Rano moja sześcioletnia córka wstaje i mówi do mnie: tata, ty się weźmiesz do roboty i skończysz ten dom? Mówi, bo w tym tempie to zanim go skończysz, to ja będę miała męża i trójkę dzieci. Naprawdę. Tutaj we wstępie trochę poaktorzyliśmy, bo chciałem, żeby to powtórzyła, to już nie wyszło tak samo, ale no, córka mi pojechała. Dobra. No biorę się do roboty, biorę, no co mam, co mam zrobić? No pomału będę to budował. Dzisiaj jadę z folią kubełkową. Folią kubełkową, na temat której położenia w komentarzach trochę zawrzało. Dużo powiedziane zawrzało. No były y, tam nieścisłości w opiniach dotyczących do tego, czy kubełkami na zewnątrz, czy do środka. Ostatecznie postanowiłem, że zrobię to kubełkami na zewnątrz.
Ponieważ faktycznie kubełki do środka uszkodzą ten styropian i tak się wbiją i tak to będzie na płasko. Także zrobię to kubełkami na zewnątrz. Folia kubełkowa. Zamówiona przez popularny portal aukcyjny. Było tam o połowę taniej. I tak nie obyło się bez jakichś komplikacji, bo część z tych najbardziej popularnych aukcji jest opatrzona taką notatką, że termin realizacji zamówienia do tam dwudziestu ośmiu czy trzydziestu paru dni. I w ostatniej chwili się zorientowałem, że to może do mnie zwyczajnie w jakimś najbliższym terminie nie przyjechać. Więc i tak nie kupiłem tego najtaniej, bo ci, którzy gwarantowali dostawę w dwa dni, byli tam kilka procent drożsi i mam. Mam. Kupiłem, wydałem na to wszystko trzysta złotych i folii, i listew, i już nie wspomnę o gwoździach, zaraz Wam o nich powiem, mam na pewno w zapasie. Gwoździ kupiłem, uwaga, trzysta sztuk. Tak, kupiłem, kupiłem ich trzysta sztuk, bo myślałem, że te gwoździe trzeba, znaczy, że tą folię trzeba łapać, tam nie wiem, co trzydzieści czterdzieści centymetrów yy, tymi gwoździami do tego styropianu na całej powierzchni. Potem ktoś mi mówi, akurat docieplali kamienicę, w której mieszkam i mówią, że broń Boże nie dawać wszędzie gwoździ, że daje się tylko gwoździe u góry, tam mniej więcej gdzieś najwyżej jak się da i ewentualnie gdzieś tam, żeby naciągnąć tą folię tylko gdzieś tam niżej czasami, ale że nie można dawać tych gwoździ na całej powierzchni tam co trzydzieści centymetrów w każdą stronę, bo przy zasypywaniu podobno folia się obsuwa, gwoździe się nie ruszają i następują jakieś tam, że ta folia się rozrywa. Powiem Wam tak, różnica między sklepem internetowym a sklepem stacjonarnym, jeżeli chodzi o samą folię, to nawet nie sprawdzałem, tam nie dopytywałem. cztery dwadzieścia proponowali mi za metr kwadratowy folii kubełkowej w sklepie budowlanym, jednym, a w drugim nawet nie pytałem o cenę. W żadnym ze sklepów budowlanych na miejscu nie mieli gwoździ do mocowania tego, tylko radzili wziąć takie ślimaki do styropianu, które zupełnie do czego innego służą i żeby używać ich, bo że to też jest dobre rozwiązanie. A już zupełny szok cenowy to są listwy wykończeniowe. Na miejscu w sklepie stacjonarnym jedna listwa w najtańszym ze sklepów kosztowała trzynaście złotych za dwumetrowy odcinek. A tymczasem na Allegro możecie je kupić za, ja kupiłem za trzy siedemdziesiąt albo za pięć złotych. Trzy, za trzy siedemdziesiąt miał je chyba ten sprzedawca, który w opisie miał termin oczekiwania tam do dwudziestu ośmiu dni. I potem zdecydowałem się na kogoś droższego. Więc za piątaka kupiłem dwadzieścia siedem listew. To teraz policzcie sobie, ile bym wydał, gdybym kupił te listwy w sklepie stacjonarnym po trzynaście złotych sztuka. Dobra, do roboty, rozpakujemy i zobaczymy. Same paczki z folią już rozpakowałem. Helenka mi wczoraj pomogła, widzieliście na wstępie. Tutaj co tu będzie? Pewnie te gwoździe. Luzem je wsypali? A nie, tu są podkładki i gwoździe, dobra. Są w paczkach, paczkowane, jest ok. Przyniosę jeszcze folię. Folia.
Dobra, kładziemy folię kubełkową. Ja kładę tak, paskiem technologicznym do dołu. Nie wiem, czy go nie zawinąć tutaj. O, tak zrobię. O, żeby pasek tu zachodził. Tak będzie dobrze. Tu sobie na początku to złapię. Cyk, palcem i działa, nie ma żadnego tam pitolenia z tym. Dobra, kawałek dalej. To jest na tej wysokości. Kurde, chyba to trzeba jednak rozwinąć najpierw całe. A jak nie całe, to chociaż w znacznym stopniu. Na tym rzędzie dajemy te. Kurde, myślałem, że to w godzinę zrobię. <laughs> Nie będzie tak szybko trwało. Aby to równo ponaciągać, nie? Gwoździe siedemnaście czy osiemnaście złotych paczka, sto sztuk. I znowu kawałek rozwinę. O, żeby mi tam nie spadło. Ten pasek technologiczny tak sobie zostawiam tutaj na dole na ławie. Akurat jest fajnie, bo on mi tak pomaga prowadzić to w miarę równo.
Na dole tutaj też złapiemy. Zraz. Będzie troszeczkę wygodniej chyba, co? I po co tu dwie, trzy osoby do budowy? Jak już się uda zrobić poprawnie ten początek, pierwsze parę metrów, to potem już się to ładnie układa. Dobra, tym razem bez mikrofonu, bo nie będę podpinał, ale jak wrażenia po położeniu pierwszej rolki? Już Wam powiem, rolka zaczyna się świetnie i rolka jest zwinięta w taki sposób, że wygodniej jest byłoby kłaść ją kubełkami do środka. Ale położenie jej kubełkami na zewnątrz też nie stanowi problemu takiego zbytniego. Cała rolka na długości osiemnastu metrów, bo to jest rolka dwudziestometrowa, jest w porządku. A sama końcówka rolki, no to taka mała katastrofa. I jak czytałem o tych foliach kubełkowych, zmachałem się. Jak czytałem o tych foliach kubełkowych, to wielokrotnie czytałem o zarzutach, jak ludzie wystawiali negatywne komentarze o nich, że jest gdzieś krzywo odlana, że jest jakieś przesunięcie względem tych tam, yy, tych yy, kubełków. Jakie to ma znaczenie? To będzie przysypane. Zobaczcie, u mnie cała końcówka folii jest pomarszczona. Nie wiem, nie, nie stanowi takiegoś problemu. Poza estetycznym oczywiście, no to, to jest bez znaczenia, ale dla niektórych jest to ważne. A ja staram się robić estetycznie i wolałbym, żeby to było prosto i równo. Ale nie jest, co nie oznacza, że zaraz pobiegnę do domu i napiszę, że sprzedawca to cieć, bo sprzedał mi pogiętą folię. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi rolkami. Położyłem ją kubełkami na zewnątrz.
Ale pomyślałem też sobie, że skoro mam wątpliwości do tego, jak tą folię położyć, to może po prostu przeprowadźmy test. Bo jeśli okaże się, że w X P S, a jeden mi pozostał, więc możemy go użyć jako sample, te kubełki się faktycznie wbijają, no to absolutnie bez sensu jest układanie tej folii kubełkowej kubełkami do X P S-a. No ale szybko to przetestujemy. No bo nie ukrywam, tutaj przy drugiej rolce no zacząłem się zastanawiać, czy oby na pewno robię to poprawnie, bo jeszcze nie jest za późno, żeby to zmienić. Więc kładziemy sobie X P S-a na glebie. Weźmiemy folię. Rozłożymy ją kubełkami do dołu. Oczywiście moja waga ma się nijak do ton ziemi, które docisną to finalnie do tego fundamentu. Ale się staram, pracuję nad sobą, ważę coraz więcej, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. I zrobimy to po prostu tak. Czy jestem w stanie wbić to X P S-a? Ja ważę... Ile ja ważę? Trochę ważę, dobra, nieważne. Ale wywieram nacisk pewnie w okolicach stówy. Coś się dzieje? Zobaczcie. Zobaczcie. Tak wygląda X P S. A pamiętajcie, że jestem odrobinę chyba lżejszy niż e, kilka ton ziemi zepchniętych tutaj i ubitych koparką. Zobaczcie, tu jest normalnie, tu są normalnie dziury, nie? Tu są normalnie dziury. Już po-, pomijam w ogóle fakt, że samo uszkodzenie tego X P S-a pewnie nie czyni jakichś spustoszeń w termoizolacji tego budynku. No bo pewnie nie, ten X P S jest taki sam na wierzchu, jak i centymetr pod swoją powierzchnią. Więc nie chodzi o to. Ale jeśli zamontuję to kubełkami do X P S-a, to już poza samym być może nieistotnym uszkodzeniem X P S-a, to kubełki, które się tam wbiją, zniwelują każdą przestrzeń, dla których sens, sens ich montowania w ten sposób jest zasadnicza. Więc nie będzie tam żadnej przestrzeni, jeżeli, jeżeli zamontujecie kubełki w stronę X P S-a i zasypiecie to tonami ziemi, to one się po prostu w tego X P S-a wbiją. Ja wiem, że potem skakałem, to jest taka, no powiedzmy, agresywna ingerencja w ten X P S. I że ziemia być może nie zrobi takich uszkodzeń jak ja przy takim chwilowym dociążeniu. I zobaczcie dla przypomnienia. Tak wygląda X P S.
Tu są dziury po prostu na głębokość opuszka palca. Po wejściu, a jeszcze zobaczymy raz, czekajcie. Na poprzedniej próbie po X P S-ie skakałem, a teraz po prostu po nim przejdę. Bez absolutnie żadnego skakania. Mniej więcej dziewięćdziesięciokilogramowy facet łazi teraz po X P S-ie. Jak to ma się do ton ziemi, które za chwilę to przysypią. I teraz zejdziemy i zobaczymy, co się z tym dzieje. Zobaczcie. Tylko chodząc. Absolutnie nie ma mowy. Naprawdę. I mówię to w pełni świadomie. Jeżeli macie X P S-a i położyliście sobie kubełkami w stronę tego X P S-a, to krzywdy sobie nie zrobiliście, bo ten X P S i tak będzie chroniony, mimo że te kubełki się w niego wbiły. Ale tam nie ma mowy o żadnej cyrkulacji wody. Gdzie tam ma cyrkulować woda? Sam ten X P S, gdyby te kubełki się w nic nie wbiły, tam jest chyba osiem milimetrów między powierzchnią, e, folii aż, a wierzchołkiem tego kubełka. I gdyby taka odległość była zachowana, no to jeszcze jestem w stanie sobie wyobrazić, że tam zachodzą jakieś procesy wentylacyjne. Ale po przysypaniu tego ziemią te kubełki na sto procent się w tego X P S-a wbiją. Ja już nawet nie wiem, znaczy nie wyobrażam sobie, co się dzieje w przypadku zwykłego styropianu pokrytego tynkiem. Na pewno jest to samo. A na dodatek na opakowaniu, na naklejce, która jest na tej folii kubełkowej, w instrukcji jest napisane, żeby folię kłaść kubełkami do fundamentu. Ale jest dołączony rysunek, na którym między folią a fundamentem nie ma styropianu żadnego. Żadnego X P S ani nic. Także nie wiem, czy... Znaczy nie widziałem w internecie żadnego bardziej miarodajnego testu niż ten, który właśnie przeprowadziłem. Pobawmy się w testera. Ale chodzenie po folii kubełkowej dziewięćdziesięciokilogramowego faceta powoduje to, że te kubełki się w ten X P S wbijają. Przy paru tonach na pewno powierzchnia, która powinna być zachowana między X P S-em a tą spodem folii kubełkowej, nie istnieje. To i tak będzie wszystko na płasko. Lepiej położyć to w ten sposób i rozbić sobie ciężar tego obsypania fundamentu o te kubełki. I to taki test, wiecie, po amatorsku. Ja nie jestem budowlańcem, przypominam, nie znam się na tym. Może się nawet mogę mylić w tym teście, ale dla mnie na logikę i na zdrowy rozum bez sensu jest to kłaść odwrotnie. Dobra, timelapse i jedziemy z kolejnymi rolkami.
Dobra, tym razem już bez cykania wyłączyłem. Ja tego na budowie nie słyszę, że to cyka. A potem nawet w postprodukcji mam kłopot, żeby to wyłapać, ale zwracacie mi uwagę, że cyka. Więc teraz kamera jest umieszczona na tym takim minutniku do jajek, który skutecznie unieruchomiłem na czas tego nagrania. Dwie rolki folii położone. Muszę teraz podocinać te narożniki, żeby one się ładnie pozachodziły na siebie. Chociaż może to niepotrzebne. A, niech sobie będzie. To mamy położone. Skończę jeszcze tamten ostatni kawałek i z bani. I lecę do domu, nagram wam dzisiaj jakiś odcinek, coś tam zmontuję. No muszę, bo mnie moja mała gania do roboty. Folia położona. Zawinąłem ją na razie na zewnątrz, bo jest wcześnie rano, jest taka poranna rosa. Wszystko jest przykryte wodą, więc niech sobie to odparuje. No, tu jeszcze jest trochę mokro. Listwy założę mimo wszystko, mimo że uważam, że te listwy przy kubełkach na zewnątrz są trochę bez sensu. Ale założę, bo mam. Założę, bo mam. Założę, co mam z nimi zrobić? Przecież nie będę odsyłał listew za sto złotych. Zamontuję je, ale zamontuję je po zasypie. Najpierw to wszystko zasypiemy. Jak zasypiemy, obetnę folię, założymy listwy. I co? I dalej zobaczymy, co będzie dalej. No, a przy okazji, jak się kręcimy z tej strony działki, to pytacie mnie czasem o ciuchy, o spodnie. Ci, co wiedzą, co to jest Strauss, no to wiedzą, co to jest Strauss. Ci, co nie wiedzą, to Strauss to jest marka, w którą ubieram się od lat, jeżeli chodzi o robotę, bo to są naprawdę porządne, dobrej jakości ciuchy. Lepszych jak do tej pory nie miałem. I to dotyczy to samo zarówno spodni, jak i butów, bo to są dwie najważniejsze u mnie w robocie rzeczy. No jak pytaliście, gdzie to kupuję, no to macie baner od paru dni wisi na budowie. To jest Niko B H P z Olesna. Także jeżeli chcecie, to bardzo proszę. Poza tym steroryzowałem właścicielkę i załatwiłem, że w razie zakupów z kodem Sam buduję dom. Macie link pod filmem, dostaniecie pięć procent rabatu na wszystko. Oni tam mają jeszcze jakieś inne firmy. Tak naprawdę nie wiem, co to jest, bo ja korzystam tylko ze Straussa. Ale jeżeli którakolwiek z tych firm Was interesuje, to polecam Niko B H P. No i odwiecznie powracający przy okazji, już dzisiaj strzelimy wszystko, odwiecznie powracający temat kontaktu do projektanta, który zaprojektował ten budynek w korzystnej cenie. Więc jeżeli chcielibyście nie przepłacać za gotowe projekty i potem je jeszcze adaptować, wydawać drugie tyle pieniędzy, a odpowiadałaby Wam jakaś prostsza bryła być może, chociaż niekoniecznie, bo ten facet zrobi Wam co będziecie chcieli, pałacyk. W każdym razie pracownia architektoniczna, z której korzystałem, to Pandora Architekci ze Żnina. Trochę nam te tuje zasłaniają numer, ale jak zadzwonicie lub napiszecie, znajdziecie sobie w internecie Pandora Architekci lub drędniecie pod ten numer telefonu, no to macie podobną historię jak w przypadku Niko B H P. Na hasło sam buduję dom dostaniecie pięć procent rabatu. Taki jestem dobry wujek. Załatwiłem wam, ja, tak, ja, youtuber, załatwił wam rabat. Dobra, folię mam położoną, jedziemy z tą stroną, kończymy na dzisiaj, jest niedziela. Idę gdzieś jeszcze spędzę chwilę czasu z rodziną. No i tyle, temat folii kubełkowej uważam za wyczerpany. Wszystkie moje wątpliwości, które miałem co do sposobu montażu tej folii przy okazji tego, że fundament jest ocieplony X P S-em, rozwiał chyba mój test, więc róbcie jak uważacie. Według mnie tak jest poprawnie. A jak się mylę, to może za pięć czy dziesięć lat będę to odkopywał i odwracał w drugą stronę. Ale na pewno nie. Znaczy chyba nie. Chyba raczej na pewno nie. Dobra, sprzątam graty i lecę do chaty. Cześć.
Dlaczego?
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Dlaczego? Co masz w tą stronę?
Dobra.
Kreskę mogę tak trzymać?
Jak ci idzie budowa?
E, dobrze.